W dzisiejszym odcinku postanowiłem sprawdzić dla Was różnego rodzaju spraye na owady, a właściwie na osy i na szerszenie. W sklepie pojawia się dużo środków, które nazywają się gaśnicą na osy i na szerszenie, sprayem na osy i na szerszenie, więc jadę do sklepu, zobaczę, co znajduje się na sklepowych półkach i sprawdzę, jak to wygląda, jaki jest zasięg takich preparatów, ponieważ chodzi o to, aby stać w bezpiecznej odległości od takiego gniazda os czy szerszeni. I zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Zapraszam do oglądania. Idę do sklepu i zaraz zobaczymy, co jest na sklepowych półkach. Jest trochę tutaj środków. Jest fokus. Osy i szerszenie. Natychmiastowy efekt piana. Więc to może być fajne. Tutaj mamy target. Osy i szerszenie to wezmę drugi. I wezmę jeszcze Brosa trzeci, zasięg do 5 metrów, więc sprawdzimy to. Jestem na miejscu, wybrałem sobie takie miejsce, gdzie sprawdzę te preparaty. Oczywiście nie będę w stanie sprawdzić ich pod kątem skuteczności, ponieważ nie mam żadnego gniazda ani os, ani szerszeni. A dodatkowo potrzebowałbym 3 takie gniazda, żeby móc ocenić skuteczność tych środków. Jednocześnie ja będę chciał się skupić na czasie, ile taki pojemnik, ile takie opakowanie będzie się opróżniało. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą będę chciał sprawdzić, to faktyczny zasięg, ponieważ z tego, co już na szybko sprawdziłem, tylko jeden producent podaje informację o tym, z jakiej odległości i na jaką odległość ten preparat powinien starczyć. W przypadku tych dwóch tutaj jedyna informacja o dalekim zasięgu znajduje się tylko na tym preparacie, ale już w instrukcji obsługi w sposobie zastosowania nie ma nic więcej, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. No i bardzo ciekaw jestem tego rozwiązania, ponieważ tutaj napisane jest, że to jest piana, która, jak to nazwał producent, uniemożliwia wychodzenie i wchodzenie owadom do gniazda, więc myślę, że to może być mój faworyt, ale tak naprawdę okaże się to za chwilkę. Z racji tego, że ten producent postawił poprzeczkę wysoko, ponieważ napisał w etykiecie stosowania, że zasięg jest do 5 metrów, mam ze sobą metrówkę, odmierzę odległość 5 metrów, ponieważ uważam, że jest to już odległość bezpieczna, z której można takie gniazdo os czy szerszeni opryskać. No i zobaczymy, czy faktycznie te 5 metrów deklarowane przez tego producenta się sprawdzi. No i w przypadku tych dwóch pozostałych tak samo ustawię się w odległości 5 metrów. Celował będę w ten kamyk. Mam ze sobą metrówkę, która ma równo 5 metrów.
Tutaj mamy piąty metr, więc to jest faktycznie duża odległość. I szczerze będę pozytywnie zaskoczony, jeżeli taki mały spray pod ciśnieniem da radę pokonać taką odległość. Biorę się za pierwszy z nich. 5 metrów to na pewno nie było, ale tego nie deklaruje producent na swoim opakowaniu, więc powiedzmy, że możemy to uznać. Teraz sprawdzę drugi preparat, który ma deklarację 5 metrów na swoim opakowaniu. W przypadku tego preparatu myślę, że zasięg był mniej więcej może na 2-2,5 metra maksymalnie, więc to jest troszeczkę za blisko, żeby stanąć w bezpiecznej odległości od zwalczanego gniazda. Biorę teraz preparat z deklaracją 5 metrów. 3, 2, 1, start. Faktycznie było troszeczkę dalej. Ten strumień był też taki mniej rozpylony. W przypadku tego pierwszego preparatu ten strumień był taki bardzo mocno rozproszony. Tutaj dzięki tej końcówce ten strumień był bardzo skupiony, ale to też nie było 5 metrów. Preparat mniej więcej, tutaj jest nawet mokro, powiedzmy 2, czyli jakieś 3 metry z haczykiem. No i ostatni, piana tego preparatu. Na ten preparat czekam najbardziej, bo mnie zastanawia kwestia tej piany i za chwilkę zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 3, 2, 1, start.
No i tutaj bardzo fajnie, ponieważ widać całościowo zasięg. Niedużo tego preparatu doleciało do kamienia, czyli do 5 metra, ale myślę, że spokojnie jakieś 4, nawet 4,5 metra zasięgu było. No i faktycznie jest to piana. W przypadku żadnego preparatów nie uzyskaliśmy 5 metrów. Najbliżej 5 metrów był ten środek w postaci piany. I powiem Wam szczerze, że faktycznie bardzo fajne rozwiązanie. Nie rozpyla, nie leje się, faktycznie tworzy pianę. Wydaje mi się, że też rozpylał się najkrócej, ale to za chwilkę zobaczę w nagraniu. Jednocześnie, gdybym ja miał wybierać coś do zwalczania gniazda os czy szerszeni we własnym domu na własną rękę, to faktycznie wybrałbym ten preparat. Jeśli chcecie więcej takich testów, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia i cześć!